Minęły kolejne 2 tygodnie, rozpoczynamy nową setkę filmów o nowościach. Zapraszam Was na 101 odcinek. Na początek mamy dla Was nowość od Olighta, a jest to przednia lampa rowerowa magicshine RN 3500. Lampa ma maksymalną moc do 3500 lumenów i zasięg aż do 350 metrów. Świeci za pomocą 5 wydajnych diod Luminous SST20. Latarka świeci kilkoma trybami światła stałego, a także światłem pulsacyjnym. Jej obsługa odbywa się za pomocą przycisku znajdującego się na korpusie. Przycisk posiada podświetlenie, a więc stanowi również wskaźnik poziomu naładowania baterii. Korpus latarki został wykonany z wytrzymałego aluminium i ma normę szczelności IPX5. Magicshine RN 3500 zasilany jest osobnym akumulatorem, który dzięki temu, że posiada port USB, może stanowić również powerbank ładujący dodatkowe urządzenia, które będziecie mieli ze sobą podczas wyprawy rowerowej. W komplecie z lampką otrzymujecie oczywiście montaż na kierownicę, a także specjalne paski do zamontowania akumulatora na rowerze. A teraz mamy dla Was nóż Victorinox Hunter Pro Alox Limited Edition 2021. Jest to limitowana wersja znanego modelu Hunter Pro Alox, która posiada okładziny w kolorze pomarańczowym oraz grawer. Głownia noża została wykonana z wytrzymałej stali nierdzewnej i ma profil typu drop point. Ostrze wyprowadzono szlifem niskim płaskim. Nóż po otworzeniu jest blokowany bezpieczną i wytrzymałą blokadą backlock. Głownia została wykończona metodą piaskowania Bead Blast. Na rękojeści znajduje się wygodny klips do przenoszenia noża na kieszeni lub na pasie. W komplecie otrzymujecie również taką oto pomarańczową linkę parakordową do przewleczenia przez oczko znajdujące się również na rękojeści. Czas na nowość od Buffa, oto chusta coolnet UV Plus Insect Shield. Chust Buff nie trzeba Wam przedstawiać, ta została wykonana z szybko schnącego materiału coolnet w technologii Moisture Management. Materiał ten odpowiada za transmisję wilgoci na zewnątrz, schnie szybciej niż chusta wykonana ze zwykłej bawełny. Technologia Insect Shield zastosowana w tej chuście stanowi długotrwałą i skuteczną ochronę przeciwko owadom. Zastosowana została tutaj peremetryna. Chusta posiada powłokę UV, która stanowi ochronę przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym. Był nóż, czas na narzędzia, oto toporek Mil-Tec Professional. Głowica toporka została wykonana z odpornej na uszkodzenia mechaniczne stali. Natomiast trzonek został wyprofilowany ergonomicznie i wykonany z wytrzymałego tworzywa sztucznego o antypoślizgowej fakturze. Na końcu trzonka znajduje się otwór umożliwiający przewleczenie linki lub parakordu. W komplecie z toporkiem otrzymujecie wygodny pokrowiec do przenoszenia wykonany z tworzywa sztucznego. Pamiętajcie, że ten toporek można kupić w różnych wariantach długości trzonka. Jak już jesteśmy przy narzędziach, to czas na piłę. Oto model Kershaw Taskmaster Saw 2.
Brzeszczot piły został wykonany ze stali wysokowęglowej i ma długość aż 178 mm. Po otwarciu brzeszczot blokowany jest za pomocą blokady typu push button lock. Po złożeniu piła jest naprawdę niewielka, dlatego zmieści się w waszym plecaku i będziecie mogli ją zabrać na wasze wyprawy bushcraftowe. Sprawdzi się również przy pracach okołodomowych. Rękojeść piły została wykonana z tworzywa FRN, czyli z nylonu zbrojonego włóknem szklanym. Dodatkowo pokryto ją gumowo-podobnym kompozytem o antypoślizgowej fakturze. Na końcu rękojeści znajduje się otwór, przez który możecie przewlec linkę zabezpieczającą przed zgubieniem narzędzia. Czas na coś do ubrania, oto spodnie Texar Dominus. Spodnie zostały wykonane z wytrzymałego, elastycznego materiału i mają dopasowany krój. Stanowią fajny kompromis pomiędzy stylistyką wojskową a cywilną. Dominus zostały wyposażone w aż 13 kieszeni. Mamy zatem dwie klasyczne kieszenie na wysokości bioder, 6 kieszeni na udach, 4 kieszenie umieszczone z tyłu, jedną małą wewnętrzną umieszczoną przy pasie. Rozporek zapinany jest za pomocą zamka błyskawicznego YKK. Dominus to spodnie, które sprawdzą się zarówno do turystyki, np. wypraw w góry czy wypraw bushcraftowych, a także do codziennego użytku. No i na zakończenie buty Protektor Desant. Są to buty, których projekt został oparty o standardowy model butów MON, tak zwane miwy lub desanty. Idealnie sprawdzą się jako buty policji lub służb ochrony. Skóra, z której zostały wykonane, to bukat bydlęcy. Buty posiadają certyfikat, który dokumentuje ich dostosowanie i funkcjonalność do wymogów NATO. Buty te są naprawdę komfortowe i wygodne. To tyle w 101 odcinku nowości, a ja zapraszam Was oczywiście na nasze media społecznościowe. Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter. Do zobaczenia! Dodatkowo w komplecie otrzymujecie również pomarańczową linkę parakordową, którą możecie przewlec przez oczko znajdujące się w tym... <laughs> Okej, jeszcze raz.